Nie, no panowie, to granda jest. Zabierzcie to, w ogóle zabierzcie mi to sprzed oczu, nie chcę tego widzieć. To jest jakiś śmieć. Kto mi to przynosi w ogóle? Odłącz z kontaktu najpierw, chłopcze. Może tą nówkę przynieście, co? No wiecie, to nowe. To jest to, tak? Muszę przyznać, że wygląda konkretnie. No, konkretnie. Dzięki, dzięki, dzięki. Tak. O, proszę Państwa, to jest właśnie ta słynna Vedia B6 i chociaż z wierzchu wygląda interesująco, myślę, że będzie ciekawiej, jeżeli przyjrzy się bardziej dogłębnie. Dobrze. Zajrzyjmy do środka. Tegoroczne wyróżnienie miesięcznika PC Format w kategorii najlepsza jakość niestety chyba zejdzie razem z folią. Mam nadzieję, że znajdzie odbicie w zawartości zestawu. Sporo testów zostało już w polskim internecie opublikowanych, jednak my woleliśmy przyjrzeć się urządzeniu bardziej szczegółowo i wskazać jego możliwości dokładnie tak, jak prezentuje się dla użytkownika, czyli bardziej namacalnie. Podłączę więc teraz B6 do peceta, wgram nieco muzyki, filmów i gier, aby zaprezentować wszystko w praktyce i nie powtarzać po raz kolejny tego, co można przeczytać na ulotce. Najpierw jednak zaprezentuję zawartość zestawu. Zawartość pudełka jest bardzo bogata, na pewno nie mamy tutaj do czynienia z produktem typu OM, sprzedawanym tylko w ochronnej folijce. To Vedia SRS 300 OM i sam koszt takich słuchawek na aukcji internetowej to jest około 40 zł plus wysyłka. Co my tu dalej mamy? Mikrofon kierunkowy, który można podłączyć do odtwarzacza w celu uzyskania lepszych rezultatów. Ładowarka sieciowa z wejściem na kabel USB, który również stanowi połączenie do peceta.
Karta gwarancyjna, instrukcja i płyta z darmowym programem do konwersji wideo. Smycz, etui silikonowe, które, jak wiem już z doświadczenia, jest dobrze dopasowane do tych odtwarzaczy. I tutaj, tak jak widzicie, możemy założyć sobie pasek na ramię, który może się przydać chociażby podczas joggingu. Najbardziej interesujący jest bez wątpienia sam odtwarzacz. Vedia B6 to produkt polskiej firmy, która wielokrotnie podkreśla, że został on stworzony na podstawie oryginalnego projektu Polaka. Ma to w zasadzie niewielkie znaczenie, dopóki player wygląda dobrze i spełnia swoje funkcje. A tak właśnie jest. Testowany przez nas egzemplarz został wyposażony w 8 GB pamięci flash, aluminium na froncie i części tylnej ścianki. Przód jest z połyskującego plastiku, ale nie zbiera odcisków palców jakoś wyjątkowo. Tył jest matowy, a na górze skrywa dwa jednowatowe głośniczki, które grają na poziomie nowoczesnych komórek. Odtwarzacz nie jest duży, a przy tym cieniutki, na pewno gabarytami znacznie mniejszy niż przeciętny telefon komórkowy. Urządzenia produkowane są w Chinach, ale zupełnie nie należy się temu dziwić. To właśnie w tym kraju powstaje przecież znakomita większość sprzętu audio-wideo, także tego z najwyższej półki, więc zanim skomentujecie, wypada spojrzeć i przekonać się, że 90% sprzętu w waszych domach pochodzi właśnie z Chin. Joypad amerykańskiego Microsoftu, oczywiście, gdzie my tu mamy? Made in China. Six Axis controller japońskiego Sony. Made in China. Wydaje mi się, że już dawno powinno wyjść z obiegu powiedzenie chińska tandeta. To jest oryginalny kontroler Guitar Hero firmy Logitech. No i cóż, jego wykonanie jest na zabójczym poziomie, drewno różane i tak dalej, i tak dalej. No a tutaj oczywiście znajdziemy Made in China. Także nie widzę powodu, dla którego Vedia miałaby się wstydzić tego, że produkuje swoje urządzonka w Chinach. Świetną funkcją jest podgląd godziny, którą możemy po prostu zobaczyć bez włączania odtwarzacza. Odtwarzacz jest rozpoznawany w systemie jako dysk przenośny, więc nie ma potrzeby korzystania z żadnych niewygodnych programów, a nawet instalacji dodatkowych sterowników. No i tu pogardliwie patrzę w stronę produktów Apple'a i telefonów udających odtwarzacz MP3. B6 oferuje prawdziwe plug and play. Tutaj mamy gniazdo kart rozszerzeń pamięci microSDHC.
które pozwalają dorzucić dodatkowe nawet 16 giga do całego urządzenia. Interfejs jest przejrzysty, choć potrzeba chwili namysłu lub rzutu oka do instrukcji, żeby połapać się w nawigacji. Chodzi o wychodzenie z menu. Wiem, że instrukcji czytać nie lubicie i właśnie po to oglądacie ten materiał, aby wiedzieć, że tak jak w większości produktów Vedii, aby powrócić poziom wyżej w menu, trzeba przez chwilę przytrzymać wciśnięty joystick. O tak. B6 obsługuje tagi informacyjne plików i wyświetla je bez problemu, włącznie z okładkami albumów. Jest nawet możliwość pokazywania tekstu piosenki, jeśli oczywiście takim dysponujemy. Jest funkcja poprawy jakości dźwięku SRS Wow HD, która faktycznie się sprawdza. Do tego kilka gotowych ustawień korektora dźwięku i możliwość zapisania dwóch własnych. Jeżeli ktoś ma kartę micro SD w telefonie i chce od razu zobaczyć zdjęcia bez użycia komputera, no to Vedia B6 będzie dla niego idealnym pomysłem. Większość filmów pobranych z serwisu na przykład YouTube i innych, gdzie są zapisane we flashowym formacie FLV, będzie działać bez problemu. Problemem mogą być te nowsze, które zapisywane są przy użyciu innego kodeka, ale być może zmienią to kolejne wersje firmware'u Vedii. Divx i jego pochodne, takie jak xvid, działają doskonale. Najlepiej jest jednak skonwertować filmiki do rozdzielczości wyświetlacza, co zaoferuje najlepszą jakość i niewiele zajętego miejsca. Wydaje mi się, że do oglądania krótkich klipów Vedia posłuży jak znalazł. Z kolei transmiter FM to fajna rzecz i oferuje całkiem dobrą jakość dźwięku. Muszę powiedzieć, że testowałem sprzęt na samochodowym radiu i podczas jazdy nie byłem rozczarowany. No, audiofile i tak wydadzą równowartość samochodu na sprzęt grający do auta, ale pozostali nie powinni narzekać. W warunkach domowych transmiter działa nieco lepiej. Jakość dźwięku radiowa. Z interesujących rzeczy możemy znaleźć dyktafon, który obsługuje albo mikrofon wewnętrzny, albo zewnętrzny, albo nagrywa przez wejście line-in, czyli możemy podłączyć jeszcze inny mikrofon, ewentualnie nagrywać z magnetofonu czy jakiegoś odtwarzacza, jak powiedzmy, nie wiem, analogowy adapter. Jakość nagrania nawet do 192 kilobitów na sekundę oraz format nagrywania do MP3 lub WMA. W przypadku radia FM konieczne jest podłączenie słuchawek, które działają jako antena. Jakość dźwięku jest naprawdę bardzo dobra, szkoda tylko, że stacjom nie można dowolnie nadać nazw i zapisać, ale rekompensuje to nieco system RDS, który najczęściej spotykamy w radiach samochodowych. Wyświetla on otrzymywane drogą radiową informacje. Kalendarz. No tylko czemu niedziela jest na początku, nie wiem. Kalkulator. Bardzo prosty, ale jak najbardziej myślę, że powinien spełniać swoje funkcje.
Vedia B6 działa także jako emulator 8-bitowych gier i chociaż ułożenie przycisków nie do końca odpowiada ich wymogom, to zawsze lepsze to niż nic, a niektóre potrafią wciągnąć naprawdę nieźle.
Podsumować urządzenie nie jest trudno. Ktoś określił B6 jako zabójca iPoda, z czym niekoniecznie muszę się zgodzić. Jest to trochę inny segment rynku, a także przedział cenowy. B6 na szczęście pozytywnie zaskakuje swoimi możliwościami i kusi umiarkowaną ceną, która jest niewątpliwym atutem. Okej, myślę, że to było na tyle. Vedia B6, jak Państwo sami widzieli, jest na tyle interesującym sprzętem, że wydaje mi się, że z czystym sumieniem mogę ją polecić. Na dzisiaj to wszystko. Żegna się z Państwem dr Moffat. Chłopaki, chłopcze, tak, ty z walizką, chodź, chodź, chodź. Jakbyś mógł. Do sejfu. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia. Żegna się z Państwem dr Moffat.